Słuchajcie, ja nie wiem, kto to wymyślił, ale jak dla mnie, to powinien dostać jakąś nagrodę. Zobaczcie tylko. To urządzenie wypierze kilogram twoich ubrań, czyli kilka koszulek albo kilkanaście par bielizny w 10 minut. W dodatku jest przenośne i kosztuje skrawek ceny zwykłej pralki. Już wam pokazuję, jak to działa. Najpierw wlewamy do środka ciepłej wody i dodajemy trochę proszku do prania. I jak już to zrobiliśmy, następnym krokiem jest wybranie trybu prania. Pierwszy tryb to 10-minutowy dla koszulek, drugi 15-minutowy dla bielizny i ostatni to dwuminutowe odwirowanie na koniec, żeby te chemikalia z proszku do prania nie zostały na naszych ubraniach. Ja Wam teraz pokażę na przykładzie tego 10-minutowego. O. I proszę, pralka ładnie zaczyna prać. Po zakończonym praniu wystarczy tylko otworzyć ten korek, żeby brudna woda mogła sobie spłynąć. Brudna woda już mi wyleciała, więc teraz mogę sobie zrobić tak. I teraz pralka jest na tyle mała, że zmieści się do plecaka, torby czy nawet szafki. A jak chcecie się dowiedzieć, gdzie ją można dorwać, to link zostawiłem w opisie mojego profilu, żebyście nie musieli go szukać.